Czy wiesz, że może czekać na ciebie wyższa emerytura, o której do tej pory nawet nie śniłeś? Mickiewicz tutaj i mam dla ciebie wiadomość, która może zmienić twoje spojrzenie na świadczenia emerytalne. ZUS właśnie wprowadza zmiany, które dotyczą tych, którzy pracowali jeszcze przed tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym rokiem. Ale co dokładnie to oznacza dla ciebie i twojej przyszłej emerytury? Czy wiesz, czy możesz skorzystać z tych zmian? A jeśli tak, to jak sprawdzić, ile dodatkowych środków może wpłynąć na twoje konto? Wielu seniorów nie zdaje sobie sprawy, że brakujące dokumenty z dawnych lat mogą mieć ogromny wpływ na wysokość ich świadczenia. Czy zastanawiałeś się kiedyś, czy twoje świadectwa pracy są kompletne? A co jeśli ich nie masz? Czy jest jeszcze szansa, żeby to naprawić i uzyskać wyższą emeryturę? Kto dokładnie może liczyć na podwyżkę? Czy dotyczy to wszystkich, czy tylko wybranych osób? I co najważniejsze, jak się do tego zabrać, by nie stracić ani złotówki? Zastanawiasz się pewnie, czy ten temat jest skomplikowany i wymaga godzinnej papierologii, czy może jest sposób, żeby szybko i łatwo sprawdzić swoje prawa? Mickiewicz odpowiada, to nie jest tak trudne, jak myślisz. Ale musisz wiedzieć, gdzie szukać i jakie kroki podjąć, bo każda chwila zwłoki może oznaczać mniej pieniędzy na twoim koncie. Jakie dokumenty są najbardziej potrzebne? Co zrobić, jeśli dawne miejsce pracy już nie istnieje? Czy ZUS sam powiadomi cię o możliwości wyższej emerytury, czy musisz działać samodzielnie? To tylko część pytań, które chcę z tobą dzisiaj omówić. Zastanów się, czy warto przegapić taką okazję? Czy nie chcesz wiedzieć, jak zwiększyć swoje świadczenie i żyć spokojniej? A może znasz kogoś, kto też może skorzystać z tej informacji? Nie pozwól, by brak wiedzy czy dokumentów pozbawił cię dodatkowych pieniędzy, które ci się należą. Kliknij teraz przycisk subskrypcji i bądź na bieżąco z najważniejszymi informacjami dla seniorów od Mickiewicza. Nie przegap kolejnych wiadomości, które mogą mieć realny wpływ na twoje życie i finanse. W kolejnym etapie filmu opowiem ci, jak dokładnie sprawdzić, czy przysługuje ci wyższa emerytura i jakie dokumenty musisz zgromadzić, żeby to udowodnić. To naprawdę może zmienić twoją sytuację finansową na lepsze. Nie odchodź nigdzie, Mickiewicz pokaże ci krok po kroku, co zrobić, aby zyskać więcej od ZUS. Czy jesteś gotowy odkryć, ile możesz zyskać? Zacznijmy tę podróż razem. ZUS odgrywa ogromną rolę w życiu każdego seniora, a szczególnie tych, którzy zaczynali swoją karierę zawodową jeszcze przed tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym rokiem. W ostatnim czasie pojawiła się ważna informacja, która może przynieść realne korzyści wielu osobom, zwłaszcza tym, których emerytury były dotychczas naliczane na podstawie niepełnej dokumentacji. Warto pamiętać, że każdy dokument potwierdzający okresy zatrudnienia, nawet te sprzed wielu lat, ma znaczący wpływ na wysokość świadczenia. Często zdarza się, że część świadectw pracy nie została dostarczona do ZUS-u, co powodowało, że emerytura mogła być niższa niż powinna.
ZUS zaleca seniorom, którzy rozpoczęli pracę przed tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym rokiem, by dokładnie przejrzeli swoją dokumentację oraz spróbowali uzupełnić brakujące świadectwa pracy lub inne dokumenty potwierdzające zatrudnienie. Wiele osób może nie zdawać sobie sprawy, że mają jeszcze szansę na uzupełnienie swojej dokumentacji i tym samym na zwiększenie swojej emerytury. To ważna informacja, ponieważ nawet niewielkie uzupełnienie może przełożyć się na znaczne podwyższenie świadczenia. Przy odpowiedniej staranności i działaniu w porozumieniu z ZUS-em można zyskać dodatkowe środki, które poprawią komfort życia na emeryturze. W pierwszej kolejności warto dowiedzieć się, gdzie można zdobyć brakujące dokumenty. Jeśli twoja dawna firma nadal istnieje, nie ma problemu, można zwrócić się do działu kadr lub archiwum przedsiębiorstwa o duplikat świadectwa pracy. Firmy mają obowiązek przechowywania dokumentów przez wiele lat, więc zazwyczaj takie świadectwo jest dostępne. Niestety, w przypadku firm, które zakończyły działalność, sytuacja jest bardziej skomplikowana, ale i tu nie wszystko stracone. W takich przypadkach warto zwrócić się do ZUS, który może pomóc w ustaleniu danych dotyczących zatrudnienia na podstawie posiadanych informacji, takich jak adres firmy, nazwisko właściciela czy numer konta płatnika składek. Ważnym krokiem jest także sprawdzenie, czy ZUS posiada wszystkie niezbędne dokumenty. Można to zrobić, korzystając z platformy usług elektronicznych ZUS, gdzie dostępna jest informacja o stanie konta ubezpieczonego. Dzięki temu każdy może samodzielnie zweryfikować, jakie składki zostały odprowadzone i z jakich okresów pracy znajdują się dokumenty w ZUS. To bardzo pomocne narzędzie, które pozwala uniknąć niepotrzebnych błędów i braków w dokumentacji. Dla osób zatrudnionych przed tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym rokiem, które pracowały w małych firmach zatrudniających do dwudziestu osób, istnieje jeszcze jedno ułatwienie. Wówczas przepisy pozwalały na indywidualne zgłaszanie pracowników do ZUS przez pracodawcę. Dzięki temu nawet jeśli świadectwo pracy zostało zgubione, ZUS może na podstawie danych o płatniku składek ustalić okres zatrudnienia i doliczyć go do przyszłej emerytury. Jest to niezwykle istotne, ponieważ brak tego rodzaju potwierdzenia w dokumentach mógłby spowodować pominięcie pewnych lat pracy przy wyliczaniu świadczenia. W przypadku, gdy dokumentacja jest niekompletna lub częściowo zaginęła, wciąż istnieje możliwość złożenia wniosku o emeryturę. ZUS umożliwia późniejsze dostarczenie brakujących dokumentów, co może skutkować ponownym przeliczeniem świadczenia i podwyższeniem kwoty emerytury. To bardzo ważne dla wszystkich, którzy do tej pory nie wiedzieli, że mają szansę na więcej. Warto więc nie odkładać tego kroku na później i aktywnie działać, aby poprawić swoją sytuację finansową. Znaczenie ma również data przejścia na emeryturę. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku eksperci ZUS zalecają, aby rozważyć przejście na emeryturę w miesiącach lutym lub lipcu. Dlaczego? Ponieważ emerytura przyznana w lutym podlega corocznej waloryzacji już od marca, co oznacza, że od razu będzie wyższa. Natomiast emerytura przyznana w lipcu jest liczona na podstawie składek zwaloryzowanych w czerwcu, co również przekłada się na wyższą kwotę.
Dobrze zaplanowany moment przejścia na emeryturę może więc znacząco poprawić Twoją sytuację finansową na emeryturze. Najniższa emerytura w Polsce na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty to tysiąc siedemset osiemdziesiąt i dziewięćdziesiąt sześć setnych złotego brutto, co daje około jeden cztery dziewięć trzy sześć siedem zet euro netto. To ważna informacja dla wielu seniorów, którzy chcą wiedzieć, czego mogą się spodziewać. Jednak warto pamiętać, że emerytury są bardzo zróżnicowane i zależą od wielu czynników, takich jak długość pracy, wysokość składek czy rodzaj wykonywanej działalności. Na Śląsku mieszka mężczyzna, który może pochwalić się najwyższą emeryturą w Polsce, ponad czterdzieści osiem tysięcy złotych miesięcznie. Pracował przez sześćdziesiąt dwa lata i przeszedł na emeryturę w wieku osiemdziesięciu sześciu lat, co pokazuje, jak ważne jest długoletnie ubezpieczenie społeczne i składki. Na co jeszcze warto zwrócić uwagę? Bardzo często osoby starsze nie są świadome, że nawet drobne dokumenty czy zaświadczenia mogą mieć wpływ na wysokość ich świadczenia. Warto więc dokładnie przejrzeć swoje archiwa i zebrać wszystkie możliwe potwierdzenia zatrudnienia, nawet te, które na pierwszy rzut oka wydają się nieistotne. Może to być na przykład umowa o pracę, zaświadczenie od pracodawcy, czy nawet wypłaty z ZUS, które potwierdzają okresy składkowe. Pamiętaj, że ZUS ma obowiązek ponownego przeliczenia emerytury, jeśli w trakcie pobierania świadczenia dostarczysz nowe dokumenty. To oznacza, że twoja emerytura może wzrosnąć nawet po wielu latach od jej przyznania. Warto więc nie rezygnować z uzupełniania dokumentów, bo to realna szansa na dodatkowe pieniądze na twoim koncie. Podsumowując, jeśli pracowałeś przed tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym rokiem, nie czekaj i zacznij działać już dziś. Sprawdź, czy masz wszystkie potrzebne świadectwa pracy, inne dokumenty. Jeśli czegoś brakuje, dowiedz się, jak je zdobyć, czy to z archiwów firmy, czy poprzez ZUS. Zweryfikuj swój stan konta na platformie usług elektronicznych i jeśli to konieczne, złóż wniosek o ponowne przeliczenie emerytury. To może być Twoja szansa na wyższą emeryturę i lepsze życie na emeryturze. Warto też pamiętać, że proces uzupełniania dokumentów i kontaktu z ZUS może na początku wydawać się skomplikowany i czasochłonny, ale każdy krok zbliża cię do potencjalnej podwyżki emerytury. Mickiewicz radzi, aby nie odkładać tego na później, im szybciej zaczniesz działać, tym większa szansa na poprawę Twojej sytuacji finansowej. Czy wiesz, jakie pytania możesz zadać w ZUS, aby ułatwić sobie cały proces? A może zastanawiasz się, czy istnieją jakieś pułapki lub niejasności, które warto znać przed rozpoczęciem kompletowania dokumentów? O tym wszystkim opowiem Ci dokładnie, krok po kroku. Czy zastanawiałeś się, co zrobić, jeśli Twoja firma już nie istnieje, a dokumentów nie da się odzyskać? Mickiewicz wyjaśni Ci, jakie są alternatywne sposoby potwierdzania okresu zatrudnienia, aby ZUS mógł prawidłowo naliczyć świadczenie. Czy wiesz, że istnieje możliwość składania oświadczeń czy zeznań świadków, które mogą pomóc udowodnić Twoje lata pracy? Takie rozwiązania pozwalają na uzupełnienie braków, a tym samym na wyższe emerytury. To właśnie te mniej znane możliwości często decydują o tym, że starsi pracownicy zyskują dodatkowe środki. Jakie są kolejne kroki po zebraniu dokumentów? Czy warto od razu umawiać się na wizytę w ZUS?
Mickiewicz podpowie, jak przygotować się do takiego spotkania, aby wszystko przebiegło sprawnie i bez zbędnych komplikacji. Co zrobić, gdy napotkasz trudności? Kto może Ci pomóc i na co zwracać uwagę przy wypełnianiu wniosków? Wszystko to ma ogromne znaczenie, by maksymalnie wykorzystać szansę na podwyższenie emerytury. I jeszcze jedna rzecz, czy słyszałeś o nowych możliwościach, które wprowadza ZUS dla seniorów, by jeszcze łatwiej było sprawdzić i poprawić swoje świadczenia? Mickiewicz wyjaśni, jak korzystać z najnowszych narzędzi usług online, które pozwalają na szybkie i wygodne zarządzanie swoim kontem emerytalnym bez wychodzenia z domu. To ważna informacja, zwłaszcza dla osób, które nie mogą często odwiedzać placówek ZUS. Czy zatem wiesz, ile realnie możesz zyskać dzięki uzupełnieniu dokumentów i poprawnemu naliczeniu składek? Jakie historie sukcesu mogą Cię zainspirować do działania? Wszystkie te pytania Mickiewicz poruszy w dalszej części tego materiału, a także pokaże, jakie błędy najczęściej popełniają seniorzy i jak ich uniknąć. Zostań ze mną do końca, bo ta wiedza może odmienić Twoje życie na emeryturze. Kliknij subskrybuj i włącz powiadomienia, aby nie przegapić kolejnych ważnych informacji dotyczących ZUS i Twoich praw.